Przybywa do nas. Jedziemy, tak?
Szczęść Boże, serdecznie witamy na konferencji prasowej Konfederacji Korony Polskiej. Nazywam się Marta Czech, ze mną dziś prezydium naszej partii, pan prezes Grzegorz Braun, wiceprezes Włodzimierz Skalik, za chwilkę dołączy kolejny wiceprezes Roman Fritz oraz członkowie naszego komitetu politycznego Jan Krysiak oraz Piotr Heszen. Szanowni Państwo, dziś Korona przypomina nie wszystkie chwyty dozwolone i jednocześnie przypominamy, iż jest to standard polski, europejski, nasz cywilizacyjny, o którym niestety zapomniano w myśl forsowania idei barbarzyńskich, kanibalistycznych, również w świecie polityki, forsując ideę po trupach do celu, drodzy Państwo. Podczas ostatniego maratonu kampanijnego wobec korony stosowano wszystkie chwyty, zapewniamy Państwa wszystkie chwyty, a my z uporem maniaka za każdym razem udowadnialiśmy, że w tym świecie bez reguł można zachować przyzwoitość, można grać czysto i bez względu na okoliczności, bez względu na wywieraną presję, na polityczną koniunkturę robiliśmy i robimy swoje. Nie kłaniamy się poprawności politycznej, nie chodzimy na zgniłe kompromisy. I jak słusznie ostatnio bardzo trafnie powtarza nasz prezes, w tych warunkach beztlenowych, czyli bez mediów, bez poparcia mainstreamu, bez dofinansowania, bez środków na kampanię z rozmachem i na potężny marketing, który przysługiwał innym partiom bez wielkich billboardów, wielkopowierzchniowych reklam, a jednocześnie będąc nominowanymi przez wspomniany mainstream na wszelkie zło tego świata, staliśmy się, drodzy Państwo, wręcz mistrzami politycznego survivalu. I dlaczego tak się stało? Ponieważ kiedy nam zabrano wszystko, drodzy Państwo, pozostał nam kontakt z Polakami, z wyborcami. Każdą wolną chwilę wykorzystaliśmy właśnie w tym celu. Dlatego jesteśmy niezmiernie wdzięczni, że ta stałość i wierność naszym zasadom wbrew przeciwnościom została przez Państwa doceniona. Wielu z Was mogło się przekonać i w zasadzie skonfrontować słuchy o nas z tym, jacy jesteśmy w rzeczywistości. I to, drodzy Państwo, zaprocentowało. Postawiliśmy na Polaków, na naszych wyborców i nas nie zawiedliście. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękujemy. Prosimy o jeszcze, zapraszamy do Korony. Tu nie ma podwójnych standardów. Zapraszam, Jana Krysiak.
O jakich zasadach tutaj mówimy? Być może łatwiej to zrozumieć na przykładzie sytuacji, w których tych zasad nie ma. Dwa przykłady. Nie tak dawno siły izraelskie odbiły czterech zakładników z rąk Hamasu, tyle że przy tym zginęło ponad dwieście siedemdziesiąt Palestyńczyków, a niemal siedmiuset zostało rannych. Inny przykład sytuacji bez, bez zasad. W tej chwili na wojnie ukraińskiej Masowo łamana jest konwencja genewska i obie strony, zarówno strona rosyjska, jak i strona ukraińska, często chwalą się nagraniami, w których po prostu przy pomocy dronów dobija się rannych żołnierzy. Taki żołnierz leży skulony, ranny, już nawet nie w okopie, tylko w zagłębieniu w terenie i wtedy przylatuje dron i zrzuca na niego granat. To jest dzicz. To nawet nie jest kodeks Hammurabiego, gdzie było oko za oko, dlatego że tutaj, jeśli um, w, w kodeksie, jeśli wybito komuś ząb, no to można było jemu wybić ten ząb, ale nie mordować jego, ani jego rodziny, ani jego sąsiadów. To nie jest cywilizacja. To jest prymityw i to jest, to jest władza tępej siły. Dlatego niech się Państwo nie dziwią, że coraz częściej będziemy oglądać obrazki, tak jak sprzed kilku dni w Poznaniu, kiedy to nastolatka została skatowana przez rówieśnicę. A kiedyś zasadą było to, że polskich granic się broni. A dzisiaj co? Dzisiaj stawia się polskiego żołnierza w charakterze potykacza na granicy. A więc Konfederacja Korony Polskiej przypomina kilka ponadczasowych, przykładowych zasad. A więc z faktu, że ktoś został napadnięty, wcale nie wynika, że od tej pory może robić co chce. Wcale nie wynika, że może mordować cywilów, że może zabijać rannych, w tym rannych żołnierzy, bo jest zasada nie zabijaj. Z faktu, że są konieczne jakieś podatki dla wspólnej obrony, wcale nie wynika, że teraz rząd albo Unia Europejska mogą rabować Polaków ile wlezie, dlatego że wciąż jest zasada nie kradnij. A politycy i dziennikarze, jeśli tylko mają taką możliwość, żeby bezkarnie kogoś oczerniać albo zniesławiać, to nie wolno im z tej możliwości skorzystać, bo wciąż jest zasada, że nie wolno bezpodstawnie niszczyć czyjegoś dobrego imienia. Szanowni Państwo, tam gdzie nie ma prawdziwego prawa, tam jest bezprawie. Ono czasem się nazywa a to pogańskim prawem zemsty, a to głosem większości, a czasem dla niepoznaki dyrektywą unijną, ale to nie jest prawo. Konfederacja Korony Polskiej działa w oparciu o ponadczasowe zasady, które jeszcze ocalały. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Zapraszam pana Piotra Heszena.
Szanowni Państwo, dziesiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku skończył się łatwy eurokomunizm. Były cztery wesela, teraz będzie pogrzeb. Nigdy dosyć radości z takiej pięknej stypy. Termin jeszcze nie ustalony, ale będziemy nad nim pracować. I takie jest skojarzenie z wyższej półki. Pan Dusza moja pragnie Pana. To się oczywiście odnosi do tego najwyższego celu szczęścia każdego człowieka, ale w jakimś odbiciu dalekim również do polityków, którzy chcą zapewniać bezpieczeństwo swojemu narodowi. Miejmy nadzieję, w co ja głęboko wierzę, przebywając na co dzień z moimi koleżankami i kolegami, politykami, że powiał inny, świeży wiatr i ten trupi, siarczany zaduch zacznie przemijać. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Pan poseł Roman Fritz.
Szanowni Państwo, nawiążę do tego, co przed chwilą powiedział nasz kolega, kandydat z województwa mazursko-warmińskiego oraz podlaskiego, członek Komitetu Politycznego Korony Jan Krysiak. Chodzi, jak również pani rzecznik Marta Czech, chodzi o te wartości, o te zasady, których staramy się być wierni, jakie to ma przełożenie na naszą działalność bieżącą w polityce, w polskim Sejmie. Jeżeli ja często deklaruję ten prywatny mój dekalog wartości, gdzie jest i Bóg, i honor, ojczyzna, wiara, rodzina, własność, prawda, godność, sprawiedliwość i wolność, to tymi wszystkimi wartościami staram się jak gdyby mapować moje postępowanie, moje głosowania w Sejmie. Jeżeli ktoś wrzuca nam na posiedzenia Sejmu tematy zastępcze bądź tematy złe, takie jak pigułka dzień po, takie jak procedura in vitro i aborcja, i nawet nieistniejący język śląski, no to moje głosowania odpowiadają stricte temu katalogowi, temu dekalogowi wartości. I tak na przykład wymieniłem między innymi prawdę, więc jeżeli mam głosować nad czymś, co nie istnieje, no to nie zagłosuję. To głosuję przeciwko. Nie ma czegoś takiego jak język śląski. Jeżeli jest e, na przykład głosowanie na temat podwyżki podatków, no to nie, bo tam jest i własność, i wolność wśród tego dekalogu moich wartości, którym, którym staję się, którym staram się być wierny. Nie muszę Państwu tłumaczyć na te, nic na temat piątego przykazania, na temat aborcji. Tam jest i Bóg, i wiara, i tak dalej, i tak dalej można by wymieniać. Więc Konfederacja Korony Polskiej ma ten luksus, ma ten komfort, że może być wierna prawdzie, wierna wartościom. My się temu nie sprzeniewierzamy, a więc zawsze można na nas liczyć i my nie zawiedziemy. Dziękuję serdecznie.
Bardzo dziękuję. Pan poseł Włodzimierz Skalik, zapraszam.
Szanowni Państwo, warto powiedzieć, że przystępując do kampanii wyborczej jako Konfederacja Korony Polskiej mieliśmy poważny dylemat, jak ułożyć tą kampanię, jak ją zorganizować, jak ją przeprowadzić, nie mając dostępu do mediów, nie mając finansowania tej kampanii. I przyjęliśmy plan, który okazał się pewnym eksperymentem politycznym, eksperymentem wyborczym. I moi drodzy, nasi kochani wyborcy, bardzo wam dziękujemy. Okazało się, że jest możliwość komunikowania się z wyborcami poza głównym nurtem. My na początku kampanii, na nasze spotkania polityczne, których organizowaliśmy dziesiątki, dziesiątki, przyjęliśmy założenie, że sale powinny być o pojemności stu osób, ponieważ uznaliśmy, że prawdopodobnie taką ilość wyborców w średniej czy mniejszych miejscowościach uda nam się zmobilizować na spotkania z politykami. I moi drodzy, w krótkim czasie musieliśmy zrewidować nasze plany. Okazało się, że powinniśmy organizować nasze spotkania wyborcze w salach o pojemności dwieście, a później jeszcze większej. I okazało się w finałowej części kampanii, że nawet sala o pojemności czterystu osób okazała się za mała. W Tarnowie sala, największa sala, w której można by było takie spotkanie przeprowadzić w Tarnowie, okazała się za mała. Ponad sto osób odeszło z kwitkiem, bo już się nawet nie byli w stanie pomieścić w korytarzach czy w przejściach. Okazało się, że ten nasz ubogi sposób komunikowania się z wyborcami jest sprawny, działa, ale to przede wszystkim zasługa wyborców, którzy swoją uwagę skoncentrowali na naszym przekazie, na, bo uznali, że to, co my prezentujemy, co mówimy, jest godne uwagi. I właśnie to trzymanie się zasad dzisiaj jest szczególnie dostrzegane. Bardzo często w różnych sytuacjach, gdy politycy zachowują się podle, używają chwytów poniżej pasa, wzruszają ramionami, no taka jest polityka. My uważamy, że to jest fałsz i obłuda, to jest hipokryzja. Można uprawiać politykę, trzymając się cywilizowanych zasad i my chcemy taką politykę kontynuować, zarówno w polskim Sejmie, jak i w Parlamencie Europejskim. Jeszcze na koniec chcę powiedzieć, że ta ostatnia nasza akcja wyborcza Potwierdziła sposób, dobry sposób zorganizowania naszych działaczy, ponieważ byliśmy aktywni nie tylko w województwie małopolskim i świętokrzyskim. Potwierdzają to nasze wyniki wyborcze, naszych kandydatów we wszystkich trzynastu okręgach. Bardzo dziękujemy naszym działaczom, którzy w tych warunkach beztlenowych okazają, okazuje się, że potrafią uprawiać bardzo intensywnie sprint wyborczy w tych warunkach właśnie beztlenowych. To nam pozwala patrzeć z optymizmem w przyszłość, ponieważ prawdopodobnie podobne warunki będziemy spotykać w kolejnych naszych akcjach wyborczych, politycznych, ale jak widać, Konfederacja Korony Polskiej daje radę. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Pan prezes Grzegorz Braun, zapraszam.
Szczęść Boże i jeszcze raz serdeczny Bóg zapłać wszystkim, którzy wspierali drużynę Brauna w tej kampanii, wszystkim, którzy tworzyli drużynę Brauna w tej kampanii, bo przecież kandydat na afiszu najczęściej jest jeden wiodący w każdym okręgu, ale za tym jednym kandydatem musi stać i właśnie stanęła struktura, stanęli organizatorzy tej naprawdę trudnej, ciągle jeszcze dla nas do policzenia ilości spotkań. W moim okręgu była ich ponad setka, więc w całej Polsce, w całej Polsce buchalteria jeszcze musi to dopiero podsumować. Dziękuję przede wszystkim wyborcom, dziękuję sympatykom, którzy, którzy stali się wydajną, hmm, czy to dobrze zabrzmi? Protezą, tak, bo tu stoimy wobec mediów, wobec kamer, mikrofonów, funkcjonariuszy frontu ideologicznego realizujących leninowską organizatorską funkcję prasy. Nie było ich koło nas w tej kampanii. Pojawiali się z rzadka. Nasz czas antynowy oscylował w okolicach zera, a zatem to nasi wyborcy, nasi sympatycy i nasi działacze ponieśli informację, dobrą wiadomość, że są nasi kandydaci, że drużyna Brauna idzie do tych wyborów i, i razem zatem przeprowadziliśmy z pomyślnym rezultatem pewien eksperyment polityczny. Zaprzeczyliśmy prawom politycznego ciążenia Pobiliśmy rekord świata w oddychaniu głębinowym, beztlenowym i są tego wyniki. Dlaczego wychodzimy z tą y, konferencją prasową, chociaż minął już y, kolejny dzień od y, dnia głosowania? Szanowni Państwo, po to, żeby wybiegając myślą naprzód, dziękować i prosić o jeszcze. Skoro ten eksperyment się powiódł, kontynuujmy go. Prowadźmy tę komunikację, prowadźmy tę wspólną akcję polityczną z drużyną Brauna, liderami Konfederacji Korony Polskiej, jako, jako, jak to zostało już dzisiaj powiedziane, tą drużyną, która, szanowni Państwo, stara się w bieżączce politycznej nie rozmieniać na drobne ideałów i nie wyrzucać na śmietnik historii zasad. To nas różni. Różni nas to, że lojalności, że hmm, grzeczności w polityce nie uznajemy za oznakę słabości. Jak nam się zdaje, wszyscy dookoła sądzą, że poważni politycy nie mogą cechować się przywiązaniem do zasad, bo to oznacza, że są słabi. My sądzimy, że długoterminowo to właśnie, to właśnie nasza lojalność wobec rodaków Polaków, lojalność wobec Najjaśniejszej Rzeczpospolitej, niepodległego państwa, suwerennego narodu polskiego i przywiązanie do pewnych prostych zasad długoterminowo to właśnie okazuje się najbardziej realistycznym podejściem do działania politycznego, bo, bo szanowni Państwo, nie pomyli się. Dziękuję pani bardzo, dziękuję pani bardzo. Bo kto nie zmyśla, nie pomyli się w zeznaniach, szanowni Państwo. Kto nie kłamie, ten nie potrzebuje kręcić i nie potrzebuje na okrągło haftować po to, żeby bardziej ukryć, a mniej zakomunikować. Bardzo serdecznie dziękujemy za tę kampanię i do zobaczenia w następnej. Z Panem Bogiem.
Dziękujemy.